Apparently the show's not over. Is there anyone left in New York who doesn't want me dead?
A thin line between living and dying. I'm on the edge and I might just die.
Next time you get in my way, I will not be so gentle.
Girl problems again.
Gotcha!
I'm coming up. Feel the rush.
Hands up!
Feel the rush. I said if this ain't
Cześć, siemanko, także lecimy z kolejnym odcinkiem Spider-Man. Zobaczmy sobie tutaj mapkę, co my dzisiaj mamy do zrobienia. Eee, tak, misję przede wszystkim. Nagrodę otrzymuję. Okej. Także lecimy sobie na tą uroczystość przede wszystkim. Hmm, czy ja mogłem się tam w sumie przenieść? Mogłem sobie dać szybką podróż, bo tak się teraz zastanawiam. Pararara. Gdzie tutaj coś mamy? Tak, tutaj mogliśmy sobie zrobić szybką podróż i może sobie zrobimy. Nie wiem, ile teraz to będzie trwać, no ale nieważne. Zapomniałem, że już możemy sobie robić te szybkie podróże. Czyli jeździmy sobie metrem, tak? O właśnie. Na przykład w taki sposób.
Spidermanie, masz chwilę?
A wiesz co, może nie dzisiaj. Chętnie bym z tobą pogadał, ale robimy sobie tylko tutaj misje główne. A misje poboczne sobie zostawimy. O, żałuję, że nie nagrywałem kiedyś tego po prostu. Ogólnie, że zacząłem nagrywać tak późno, bo tak to bym pewnie Spider-Man już dawno, dawno temu nagrał i byśmy go zrobili w stu procentach, przynajmniej na moim kanale. No ale trudno.
Tam jest wejście na scenę. Będziemy siedzieć z przodu.
Chyba zebrał się spory tłum.
Poradzisz sobie.
Jest już nasz bohater, Jefferson.
Ostatnio przemawiałem w liceum. Pani Steinberg dała mi trójkę.
Szkoda, że nie możecie teraz zobaczyć.
Hej, dasz radę, tato.
No, mój, kol-, mój kot szaleje.
Przecież ocaliłeś Spidermana, teraz chyba oficjalnie jesteś bohaterem.
Bohaterem? <laughs> Albo gościem, który nie umie odpuszczać.
Hmm. Chodź, skarbie.
Witam serdecznie.
O, wiceburmistrz.
Zanim oddam głos burmistrzowi, chciałbym powiedzieć kilka słów. Nasze miasto ma wielkie szczęście, że tak wspaniali ludzie
No i?
Ta wojna gangów chyba wreszcie się skończy.
nazywają go swoim. Tyle ode mnie.
Ale, ale tak już całkiem?
Przekazuję głos panu burmistrzowi.
No wiesz, właściwie jest jeszcze kilka znaków zapytania, ale...
To znaczy?
No, odjechał stamtąd samochód oznaczony logo Consolidated Shipping. Coś tu serio nie gra. Pytanie co?
Może potem pójdziemy na kawę i pogłówkujemy.
Tak.
Uuu, na kawę.
Dziękuję ci, Jim. Nie ująłbym tego lepiej, ale spróbuję. Jak już wiecie, Jefferson Davis jest bohaterem.
Ale może zamiast pić kawę zjemy razem kolację. M- mógłbym wpaść i coś upichcić.
Też dobra propozycja.
Albo możemy spotkać się w neutralnym miejscu i zjeść normalny posiłek, który da się zjeść.
W uznaniu niespotykanego męstwa i nadzwyczajnego zaangażowania mam wielki zaszczyt przekazać posterunkowemu Davisowi niniejszy medal honoru. Telefon do pana. <laughs> Jestem trochę zajęty, Jim. To chyba pilne. Dobra. Moje gratulacje.
Tutaj nasz tytułowy Miles Morales chyba jest.
E, dziękuję, panie burmistrzu. Chciałbym podziękować mojej rodzinie. Żonie Rio i synowi Milesowi. Bez ich wsparcia niczego bym nie dokonał.
Tak?
Czekałem przez wiele lat na tę chwilę.
Kto mówi?
W nadchodzących dniach twoja firma, miasto i wszystko, na czym ci zależy, legnie w gruzach. Ludzie będą błagać cię o pomoc, ale ty nie zdołasz ich ocalić.
<laughs> Słuchaj, pajacu. Dostaję takie pogróżki dwa razy dziennie. Pokaż, że masz jaja i powiedz, czego chcesz.
Chcę, żebyś cierpiał.
O, coś nie gra. O, i mamy demonów. I wiceburmistrz też jest demonem.
Tato!
No niezłe fajerwerki.
Miles! Miles! Nic ci nie jest! Miles! Miles! Peter! No dalej! Peter!
Co teraz? Peter Parker widziałem ranny.
Miles! Miles! Jestem przy tobie. Pływaj. Dzięki Bogu! Słyszysz mnie, skarbie? Słyszysz mnie? Peter! Jeśli tak, ściśnij moją rękę. Zostań tu! Poszukam twojego ojca! Peter, ocknij się! No już powiedz coś, proszę!
Proszę, możemy tutaj sterować Milesem Moralesem.
Mamo!
Jak sami widzicie.
To jakiś obłęd.
Chyba tędy sobie możemy przejść.
O!
Czy tędy będziemy mogli przejść?
O rany! Mamo? Mamo!
Miles! Nie mogę oddychać!
Dawaj, dawaj, dawaj tutaj, Miles. Podnoś, podnoś. O cholera.
Kurde! Szybko! Myśl! Myśl! Zaraz puszczę!
Dobra, dawaj teraz.
Mamo!
Miles, Miles, Miles!
W porządku?
O mój Boże!
Dobra robota, młody.
Nic ci nie jest?
Tak, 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 w porządku. A ty jesteś cały?
Nic mi nie jest, mamo. Nic mi nie jest. Jesteś cała?
Tak, nic mi nie będzie. Nic, nic mi nie będzie, nic mi nie będzie.
Dobra, słuchaj. Muszę znaleźć tatę, dobrze?
Nie. Miles, nie.
Tato.
Miles, nie!
I teraz w którą stronę?
Tata tam jest.
Chyba tutaj.
Muszę go znaleźć.
Miles!
Tata żyje. Czuję to. Tata był tam.
O kurde.
Co jest to?
No, sytuacja się wymyka spod kontroli.
A ty gdzie się wybierasz?
Także chyba tędy sobie pójdziemy. Zobaczymy jak dalej, co dalej będzie. Cholera jasna. Dobra, Miles, czołgaj się, czołgaj się. Wow.
这边没有问题。这边好像有声音。看看讲他那里有没有活人。
没动静，接着找。
Teraz nie przejdę. Muszę ich jakoś ominąć.
No właśnie. Tylko którędy?
Dobrze.
Teraz możemy sobie przejść. Cholera jasna. Okej, powoli do przodu. Tutaj, tutaj nam patroluje ten gostek.
Wow!
No! No właśnie, no właśnie. To było za szybkie. Także misja nieudana. No niedobrze.
Tata tam był. Muszę mu pomóc.
Hmm. Teraz na pewno tego nie mogę zrobić, bo on tutaj nam patroluje. Musi się odwrócić. O właśnie.
Już!
Spokojnie. Okej.
Nie! Nie! Stój! Nie! Dosyć!
Musimy iść! Już!
I proszę, kogo my tutaj mamy? Martin Li.
Tato! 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 Tato, nie! Obudź się, tato. Obudź się. Obudź się.
Także mieliśmy możliwość tutaj pokierowania Milesem Moralesem przez chwilę, w tym Spider-Manie akurat. Także niezbyt fajna sytuacja.
Bardzo mi przykro.
Znamy się?
Jestem Peter Parker. Byłem w ratuszu, kiedy... Słuchaj, wiem, że mnie nie znasz, ale chciałem powiedzieć...
Wiem, co czujesz?
E,
To chciałeś powiedzieć, tak? Albo czas leczy wszystkie rany. Albo nie martw się. Bóg tak chciał.
przepraszam, chciałem tylko...
Tylko pomóc. Wiem.
Przepraszam za niego. Nie wiem, co mam z nim zrobić.
No to trzeba znaleźć sprawcę. No ale my już znamy, kto był sprawcą, czyli Martin Li. Ale Peter Parker na pewno się o tym dowie. Super, dostaliśmy jakiś awans. Tutaj jakieś kostiumy widzę. Jak on wygląda. Spoko. Chociaż <laughs> dość śmieszny jest. <clears throat> Te wielkie takie oczy ma. Na razie tego będziemy sobie używać. I tak, umiejętności. Kurde, co tu możemy wzi- sobie wziąć? O, to chciałem sobie wykupić z tego, co pamiętam. I tutaj mamy następną misję, dwa w jednym. Okej, dobra.
Wybacz, Jeff.
Kurde, znowu mamy daleko. Tutaj, ale tutaj to bym chciał sobie przede wszystkim odblokować sobie tę wieżę.
Zajęta jestem. Co tam?
Zaczęliście już szukać Martina Li?
Nie, mówiłam ci, nie zacznę obławy, bazując na przeczuciu Spidermana.
Ale mówię ci, to musi być on.
Załatw jakieś mocne dowody, to pogadamy.
Mocne dowody. Dobra. Hej, to ja.
Hej, co o tym wszystkim myślisz?
Chyba nawaliłem. I przeze mnie dzieciak stracił ojca.
Za dobrze cię znam, by cię prosić, byś się nie zadręczał. A co z policją? Mają cokolwiek na Li?
W ogóle go nie szukają. Nawet Yuri mi nie wierzy.
W takim razie sami go znajdziemy. Trochę węszyłam w tej sprawie. Sprawdź ten adres. W zeszłym roku Martin Li wykupił pakiet kontrolny akcji tego centrum recyklingu.
Okej.
Myślisz, że się tam ukrywa?
Może. Na pewno nie ma go w Fist. Jeśli nie zastaniesz go w tym centrum, może natkniesz się na coś, co cię do niego doprowadzi.
Tak!
No okej.
Brawo, M J. Dam znać, jak się czegoś dowiem.
A, i jeszcze jedno. Rozmawiałam z detektywem, który przesłuchiwał demony. Twierdził, że Martin Li potrafi, cytuję, skazić człowieka.
U.
Skazić? Co to znaczy?
To taka kontrola umysłu, która wyzwala
Tutaj mamy jeszcze wieżyczkę, także to też sobie odblokujemy.
negatywną stronę ofiary. Sprawia, że robi rzeczy, których normalnie by nie robiła.
Hmm, trochę to naciągane.
Hmm, ciekawe.
I mówi to gość, który biega po ścianach.
<laughs> No właśnie.
Yeah, yeah, Spider-Man, the situation's under control.
A tu nam szybko dzisiaj te wieże idą. Fajnie. Ale proszę, bo tutaj mamy... Ee, trzy, a, jedną misję, tak? Okej. To najpierw sobie odblokujemy jeszcze tą jedną wieżyczkę. A później sobie
Do wszystkich. Atak na opancerzoną ciężarówkę. Podejrzani w maskach. Zgłoszenie z Antoni.
zrobimy tą misję główną, cholera.
Odbiór.
O, jest znowu ten wariat Jameson.
Moi drodzy, jestem zmuszony po raz kolejny bronić się przed wyssanymi z palca oskarżeniami niejakiego McDonalda Macha Gargana, zwanego Skorpionem. Jak już informowałem, sfinansowałem eksperyment, który zapewnił mu nadludzką siłę, szybkość i ten niesamowity cybernetyczny ogon. Celem eksperymentu było stworzenie przeciwwagi dla Spidermana, który nie stanowi zagrożenia i powstrzymuje złoczyńców.
Oczywiście, oczywiście.
Nie miałem pojęcia, że gość jest świrem. Myślicie, że miał w C V wpis o tym, że jest psycholem lubującym się w truciznach? Jego pozew to jasna próba obniżenia wyroku, który mu grozi poprzez zwalenie winy na mnie. J. Jonah Jameson nie zgadza się na coś takiego!
<laughs> Ale świr. Okej, co my tutaj mamy?
M J miała rację. Tutaj aż roi się od demonów.
No, zaraz ich tutaj ściągniemy.
Muszę załatwić tych gości, a potem się rozejrzeć.
Zaraz ich tutaj załatwimy. Hmm. O kurde! Zauważył mnie!
Mm, niedobrze. Gdzie by tutaj się skryć? Ach, zrąbałem to, a chciałem tamtego przecież ukatrupić. O cholera. Kurde, ale mi... Czemu on nie wyskoczył? Dobra, mamy cię. Kogoś tu jeszcze mamy.
Dobra, to już wszyscy. Hmm, zamek antywłamaniowy. Takie stosuje się w bankach, a nie w zakładach recyklingu.
Coś tutaj będziemy musieli zrobić.
Może uda mi się znaleźć źródło zasilania.
No właśnie. Dobra, tutaj coś mamy. Nie tak.
Chyba mógłbym wyłączyć obwód. Potrzebuję elektrosieci. Ech, coś się ruszyło, ale chyba potrzeba trochę więcej prądu.
Tutaj jeszcze coś mamy, tak?
Już! Obwód wygląda wciąż na stabilny. Może gdzieś w pobliżu jest kolejna skrzynka.
Tutaj chyba mamy skrzyneczkę. Tak, to jest chyba ostatnia, ta trzecia.
Tak! Już prawie, jeszcze tylko jedna.
Kurde, jak jeszcze jedna?
Tu jest skrzyneczka. O proszę, tutaj jeszcze mamy coś.
Aha.
Mamy cię. No i nam się otworzyły drzwi.
Tak jest.
Super. Lecimy. Tutaj nic nie ma. Albo i coś mamy. Tak, nie tak, Spidermanie. Okej, gdzie teraz? No, tam mamy wejściówkę. I tutaj mamy następną wejściówkę.
O rany. Pewnie to tam chcą zaatakować. Zaraz. To jest sztab wyborczy Osborna. Wszystkie trasy wychodzą z tego samego adresu.
Coś tu jeszcze mamy. Tutaj coś mamy.
Mnóstwo zaawansowanego sprzętu. Może później mógłbym wyprodukować z tego własną broń.
No, fajnie. Co tu jeszcze mamy? Co możemy sobie przede wszystkim zobaczyć?
Materiały wybuchowe z placu budowy Fiska.
Wow, wow, wow. I tutaj jeszcze coś jest. Jakaś skrzyneczka.
Broń z arsenału Fiska.
No i tutaj jeszcze jedna rzecz.
Samochody pułapki? Ale numer. To nie jest wojna gangów. Demony okradały Fiska, żeby dorwać burmistrza Osborna.
Hej, znalazłeś Lee?
Nie, ale miałaś rację. Lee wykorzystuje to miejsce jako przykrywkę dla demonów. Produkcja bomb, przerzut broni.
O Boże.
I wygląda na to, że planują kolejny atak. Tym razem na sztab wyborczy Normana Osborna.
Lee musi mieć jakiś zatarg z Normanem Osbornem.
Znalazłem tu adres. Myślę, że to ich punkt zborny. Jak się pośpieszę, może zdołam ich powstrzymać.
Bądź ostrożny.
No dobrze, mamy następną misję, tak? Zobaczmy sobie. A, to jest dalej ta sama? Dwa w jednym?
No dobrze, no to to będziemy sobie kontynuować w następnym odcineczku, ale
Yuri, to ja.
Szybko, jestem zajęta zgarnianiem ochrzanu od szefostwa.
posłuchajmy jeszcze Yuri.
Martin Li i demony planują kolejny atak, tym razem na sztab wyborczy Normana Osborna.
Jesteś pewien? Mieliśmy już tyle fałszywych śladów, że...
Zaufaj mi. Wysyłam ci adres zakładu utylizacji odpadów. Tam znajdziesz wszystkie dowody.
O, coś tu się zainstalowało?
Dobra, załatwię ewakuację tych biur, ale jeżeli nie masz racji, osobiście będziesz mi szukał pracy.
Okej. No dobrze, także dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.